To twój koniec. O cholera.
Stefan Robótka przesyła pozdrowienia.
Zobacz, co znalazłem. Jakiś podejrzany pendrive. Musimy zobaczyć, co na nim jest.
Okej. Sprawdźmy tego pendrive'a. Co jest do cholery? Stefan Robótka?
Jabłuszko. Dobrze cię znowu widzieć.
Ale przecież ty podobno umarłeś. Nie rozumiem.
Zanim umarłem, ten cieć zgrał mnie na pendrive'a. Nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. Technologia i takie tam. Rzecz w tym, że teraz jestem zamknięty w tym przeklętym pudle i wszyscy myślą, że jestem martwy. Będziesz musiał mi pomóc.
Kontynuuj.
Będę potrzebował w firmie kogoś, kto może mnie zastąpić. Myślę, że jesteś odpowiednim kandydatem. Wystarczy, że będziesz robił to, co mówię, i reprezentował firmę na zewnątrz.
Czyli w skrócie mam być twoim przydupasem?
Coś w tym stylu.
Zgoda.
No to super, zaczynasz od jutra.
Proszę Państwa, pragnę zaprezentować Wam nowy model naszego smartfona. Jest on jedyny w swoim rodzaju ze względu na fakt, że posiada on wyśmienity aparat mający sto pięćdziesiąt gigapikseli sześciennych. Żadna inna firma nie będzie w stanie zaoferować takiej jakości aparatu. Nawet satelity O S S R nie mają takiej jakości. I to wszystko w atrakcyjnej cenie dziewięć tysięcy dolarów.
Za drogo.
Nie no, za tyle to nie.
Dupcaj ze sceny, pajacu.
No dobra, może trochę przesadziliśmy. To może osiem koła.
Zła informacja dla firmy Fruit. Premiera nowego modelu smartfonu okazała się kompletnym fiaskiem. Głównym problemem okazała się zaporowa cena niedopasowana do obecnych standardów. Inwestorzy nie będą zadowoleni z takiego obrotu spraw. Zobaczymy, jak na taką kryzysową sytuację zareaguje sama firma i jej konkurencja.
Kurde, mogłem się tego spodziewać. Ech, no nic. Wyda się coś innego. Wywalone. Dobra, trzeba się zbierać do roboty. Zaraz, zaraz. Czy to nie ten sam telefon co nasz, tylko jakaś podróbka? Wszystko to samo, tylko cena trzy razy niższa. I co to do cholery jest Megatron? Czy te gnojki kradną nam technologię? Lepiej opowiem o tym robótce.
Hej szefie.
O, jesteś już. Prawie o tobie zapomniałem. Coś nowego?
Tak, właściwie to tak.
W czym rzecz?
Podejrzewam, że nasza konkurencja kradnie nam technologię.
Że co?
Zauważyłem, że jakaś firma Megatron wydała telefon identyczny do naszego. Te same podzespoły, inne logo, a cena trzy razy mniejsza. Nasz model w ogóle nie schodzi, a ich podróbka ma solidne branie.
Interesujące. Czy to oznacza, że tracimy pieniądze?
No tak, bo cała kasa leci do Megatrona, a nie do nas.
Czyli trzeba podjąć stanowcze kroki. I to w trybie natychmiastowym.
A więc co mam zrobić, szefie?
Pasowałoby tam kogoś wysłać. Rozwiązanie tej sprawy pozostawiam tobie. Wykaż się czy coś.
No cóż, liczyłem na większe wsparcie. Ale chyba znam człowieka, który mógłby pomóc. No odbierz do cholery.
Halo? Jabłuszko?
Agent? Dobrze cię słyszeć.
Nie mogę teraz rozmawiać, jestem w środku dochodzenia.
To ważne, mam dla ciebie interes.
Okej.
Potrzebuję, żebyś zinfiltrował firmę Megatron i ogarnął, czy nie kradną nam technologii. To może być skomplikowane, bo nic o nich nie wiem, ale przysięgam ci, że wynagrodzę ci jakiekolwiek informacje.
Megatron? Mam telefon ich firmy. Całkiem solidny, jeśli mnie pytasz. No ale skoro masz jakieś podejrzenia, to lepiej to sprawdzić. Powęszę w wolnej chwili.
Spoko.
Jeśli coś będę miał, to ci powiem.
W porządku.
No to do usłyszenia. Kurde, i niby jak ja mam ich zlokalizować? Nawet nie wiem, od czego zacząć. Dobra, chyba mam pomysł. O, proszę bardzo. Chyba zagadka została rozwiązana. No to czeka mnie wycieczka do Bangladeszu. Hej gościu, wiesz może, gdzie tutaj jest firma Megatron?
Ej.
Megatron, telefony takie.
A.
To gdzie?
H.
O, kur... No dobra, dzięki za info. W porządku. Wystarczy, że zrobię tam mały zwiat. Tak się tylko rozejrzę. Ej gościu. Gdzie mogę spotkać waszego szefa?
H.
O, ten bardziej kumaty. Dzięki. To chyba tutaj. No to teraz windą do góry.
Jas.
No i jak? Wiesz coś nowego?
No wiesz. Jak na moje oko to jest tam wszystko git. Nic podejrzanego tam nie znalazłem.
Cholera. I co ja teraz powiem robótce?
Przykro mi, ale nie mogę ci już pomóc.
No cóż, dzięki, że chociaż spróbowałeś.
A i jeszcze jedno. Nie ma co węszyć w tej firmie. Wydaje się naprawdę w porządku.
Okej. Coś mi tu nie gra. Szczególnie ta płyta na jego głowie. To nie może być on. O kurde. Żyjesz?
E, co się stało? Gdzie ja jestem?
Serio nic nie pamiętasz?
Ostatnie co pamiętam to fabryka w Bangladeszu.
Dziwne. Nie byłeś sobą.
Mam coś na głowie?
No jakąś blachę.
Kurde, to musiał być chip. Stare szpiegowskie sztuczki. Nie miałem nad sobą kontroli. Te gnojki muszą coś ukrywać.
Czyli jednak konkurencja ma coś na sumieniu. Spróbuję zaaranżować spotkanie i coś ustalić.
Na twoim miejscu bym uważał. Jeśli uda ci się spotkać, to uważaj, bo być może będziesz musiał użyć siły.
Halo, halo.
Hej, tu przedstawiciel firmy Frut.
W jakiej sprawie do mnie dzwonisz?
Chciałbym się z tobą spotkać i omówić pewną sprawę.
Nie uważam tego za istotne.
Nalegam. I to w trybie obligatoryjnym.
W porządku. Megatron jest otwarty na spotkanie. Wskaż termin i miejsce spotkania.
Jutro na neutralnym terenie na moim gruncie. W samo południe.
Mi pasuje. To do jutra.
Dobra, będę mówił prosto z mostu. Albo przyznajesz się do kradzieży naszej technologii, albo złożę na was skargę do Trybunału.
Nic mi o tym nie wiadomo.
W takim razie musimy rozwiązać tę sprawę w inny sposób.
W porządku.
Proces eliminacji rozpoczęty.
O cholera.
Wstawaj. Chodź do mojego biura. Musimy porozmawiać jak... jak ludzie. Wiesz już, czego od ciebie chcę.
Prawdy. Zasługujesz na nią. Mimo że jestem zwykłym androidem, ty spojrzałeś na mnie jak na człowieka.
No to czekam na wyjaśnienia.
Ta cała farsa z Megatronem to zasługa Robótki.
Stefana Robótki?
Zgadza się. Założył osobną firmę żerującą na biednych mieszkańcach Bangladeszu. Wszystko po to, by zarabiać jeszcze więcej pieniędzy i zostać monopolistą.
I wszystko to za moimi plecami. Zapłaci za to. A teraz? Wyjaśnij mi to.
To jeden z chipów, które są w stanie kontrolować działania jednostek. Wszczepiany był wszystkim, a steruje nimi najpewniej sam Robótka.
To wystarczy. Możesz odejść.
A ty, co zamierzasz?
Muszę coś załatwić. Pewne niedokończone sprawy.
Jabłuszko? Dlaczego tak wyglądasz?
Miałem kontakt z jednym z twoich androidów.
O czym ty mówisz?
Nie rób ze mnie idioty, bo wszystko wiem. Dlaczego mi nic nie mówiłeś o Megatronie? Myślałem, że jesteśmy wspólnikami.
Powód jest prosty. To ja tutaj jestem szefem i nie muszę się z niczego tłumaczyć.
Ach tak? Naprawdę nie chciałem tego robić.
Chyba o tym nie myślisz? Nie zrobiłbyś tego.
Nie znasz mnie. Czyli wygląda na to, że teraz ja jestem szefem. Spoko opcja.